Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.
Witam Was wszystkich, to jest wysłuchanie, a moim Waszym gościem jest dzisiaj profesor Arkadiusz Stępień. Witaj, Arku.
Witaj.
<laughs> Ja się bardzo cieszę ze współpracy naszej, bo świetnie nam się pracowało przy kryminalnej historii Watykanu i przygotowaliśmy dla Was coś, co myślę, no na pewno jest jeszcze bardziej mocne, tak? Imperium Grzechu, kronika zbrodni Kościoła. To jest ta książka wydawnictwa Pruszyński. Opisujemy tutaj szereg postaci, które rzeczywiście zasługują na to miano, jeżeli taki ranking można zrobić tych zbrodni. Staramy się nie epatować w tej książce tą zbrodnią, jeśli chodzi o krew, zwłoki i tak dalej, bo myślę sobie, że dość mamy takiej brutalności, natomiast chcemy pokazywać mechanizmy władzy oraz pewien paradoks jednak, że ludzie, którzy są bohaterami naszej książki, no przez samą hierarchię w Kościele są promowani i wywyższani, no bo przecież Ottaviani, no to jest człowiek, który był na samym Ze szczytów Kościoła.
Ze szczytów Kościoła.
Delgado, tak, demon z Watykanu, tak został ochrzczony przez jedną z włoskich autorek. To też jest postać, która no, zrobiła nieprawdopodobną karierę i chyba takim krokiem milowym była pielgrzymka do Meksyku Jana Pawła II, gdzie on go dostrzegł i dostrzegł ten wielki potencjał.
Tak, w 79 roku.
Tak, to jest pierwszy rok. Ale są też nowe postacie, między innymi Franciszkanin, który był w Jasenovacu, to jest taki bardzo znany obóz koncentracyjny. Historia w ogóle zupełnie nieznana w Polsce, tego co się działo w czasach Ustaszy na Bałkanach. Komendantem, który własnoręcznie zamordował wiele osób. To jest wreszcie historia, o której chciałbym dzisiaj porozmawiać przy okazji tej książki Imperium Grzechu, pokazuję raz jeszcze. A jest tą postacią biskup, człowiek, który jest skojarzony z czymś, co nazywamy szlakiem szczurów, biskup Józef Hudal.
Alois Józef Hudal.
Tak jest, który no jest taką emblematyczną postacią Kościoła, jeśli chodzi o owiany legendą, tak, szlak szczurów. Arku, chciałbym, żebyśmy na początku przybliżyli naszym widzom, o jaki szlak chodziło, kto tym szlakiem, co za szczury tym szlakiem się przemieszczały, jakie były przystanki obowiązkowe, no bo to się w tej historii tutaj powtarza.
Kończy się druga wojna światowa w maju 1945 roku i Wojna ustępuje od razu zimnej wojnie, czyli zwycięzcy w II wojnie światowej, Związek Radziecki, Stany Zjednoczone, Francja, Wielka Brytania, poróżniają się.
Mhm.
To widać było już rok wcześniej podczas Powstania Warszawskiego.
Tak.
Nakłada nam się jakby druga wojna światowa na zimną wojnę. No i niestety Warszawa była pierwszą areną tego nieszczęsnej interferencji. Ale rok później Związek Radziecki i alianci zachodni zaczynają kruszyć między sobą kopie i następuje fundamentalne pytanie. Co robimy z Niemcami hitlerowskimi, skoro zwycięzcy kłócą się między sobą, przechodzą do konfrontacji między sobą i naziści, którzy mają know-how, którzy dysponują sporą wiedzą, która może być wykorzystana teraz przeciwko Związkowi Radzieckiemu, czy ich los musi prowadzić do anihilacji, do sądów, czy muszą być skazani, muszą trafić do więzienia, czy przypadkiem nie lepiej ich wykorzystać w konfrontacji ze Związkiem Radzieckim.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w tym pęknięciu świata ponownym Watykan sytuuje się oczywiście przeciwko Związkowi Radzieckiemu.
Mhm.
Więc jest sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Francji i tych wszystkich sił na Zachodzie, w Europie, które są antyradzieckie.
Można wręcz powiedzieć, że tak naprawdę ta historia jak gdyby po tej pauzie, którą, może to jest nieszczęśliwe porównanie, którą była druga wojna światowa, wracają do punktu wyjścia. Bo ja przypomnę, że przełom XIX i XX wieku, no to jest jak gdyby absolutna ofensywa Watykanu, który no pojawia się na mapie w 1872 roku, tak, czy pierwszym po upadku państwa kościelnego i obsesyjnie przestrzega przed komunizmem, przed socjalizmem, przed równością. No wiadomo, Żydzi, masoni, ale też komuniści, liberałowie to jest ten odwieczny wróg. Tak naprawdę nie byłoby konkordatów, o których wiele razy rozmawialiśmy tutaj z Niemcami i z Włochami, gdyby właśnie nie ta obsesja tego przedmurza dla chrześcijaństwa wobec recydywy właśnie, znaczy recydywy, no właśnie naporu komunistów. I tutaj wracamy do punktu wyjścia i tak naprawdę Kościół staje przed takim dylematem i weźmiemy sobie kilka postaci, no to jest Reinhard Gehlen na przykład, tak? To jest szef wywiadu Wehrmachtu na wschodzie. Bardzo pożyteczna postać, która jednak potem zaczyna pracować dla Stanów Zjednoczonych. No ta Gehlen Organization to jest głośna sprawa. Klaus.
Umyka Trybunałowi Norymberskiemu i umyka sprawiedliwości.
Tak. Słuchaj, Klaus Barbie, tak, to jest człowiek, który jest rzeźnikiem Lyonu, tak, który no, odpowiada za rzeź Żydów i osób, które nie były prawomyślne. Otto von Bolschwing był oficer SD zwerbowany przez CIA, który później współpracował z Stanami Zjednoczonymi, Walter Rauff i tak dalej. Tutaj możemy wymieniać całą tą plejadę tych postaci, które po prostu dostają rękę właśnie ze strony Watykanu. Ale chciałbym, żebyśmy wrócili do Hudala, bo on jest głównym aktorem tego dramatu. Co robi Hudal i na ile on działa solo, a na ile dostaje pomoc systemową? Czy jest możliwe w ogóle, żeby ten człowiek jeden no, mógł realizować ten, jak on mówił, plan miłosierdzia, pomocy dla uciekinierów, mam na myśli tutaj faszystów.
Tak, ja jeszcze tylko dopowiem do tego, co ty powiedziałeś, że nie doszłoby pewnie i do aktywności Hudala, i do tego współdziałania Watykanu w ochronie nazistów po II wojnie światowej, gdyby ta zimna wojna nie przeszła gładko z tej II wojny światowej. Obie nie nałożyłyby się wręcz na siebie, bo Galen, taki no paradygmatyczny przykład, no on umknął nie dzięki interwencji pomocy Watykanu, no tylko dzięki temu, że CIA potrzebowała człowieka w konfrontacji z Rosją radziecką w tej chwili.
Takiego człowieka, tak. Tak.
Po co go unicestwiać, skoro się przyda w nowej konfrontacji? I pewnie nie doszłoby właśnie do tego, pewnie do naszej rozmowy, gdyby te dwie wojny nie nałożyły się na siebie. No ale się nałożyły.
Mhm.
I Watykan, który tak właśnie powiedziałeś, przed wojną zawarł konkordaty i z Niemcami, i z Włochami, no i oczywiście z Polską, ale nie z Rosją radziecką.
No tak, tak.
Więc tam było od początku Watykanowi daleko
Nie po drodze, tak.
dalej, jakkolwiek były plany fantasmagoryczne podbicia Rosji dla katolicyzmu, dla Watykanu.
Ja jeszcze przypomnę, że kiedy państwo kościelne się waliło, to już chyba papież Pius IX i później, no widzieli, że nie da się tego tworu już ozdrowić, że nawet monarchie nie są zainteresowane, żeby podawać rękę państwu kościelnemu, że to jest już relikt.
I
Zresztą tak naprawdę w dekonstrukcji państwa kościelnego olbrzymi wkład był no książąt, tak? Jakby nie patrzeć też włoskich. To były takie plany zupełnie racjonalne, że właśnie może ta Rosja, ta cara nawróci się na katolicyzm. No przecież też takie plany były, prawda?
Tak, one kompletnie fantasmagoryczne, ale już po tej pierwszej wojnie światowej były plany wysłania misji watykańskiej do Rosji w momencie, kiedy zapanował tam wielki, wielki głód i misja biskupa francuskiego Herbiniego miała rekomendację Watykanu.
Mhm.
Ona poniosła fiasko, bo i w Watykanie uznano w końcu tę Rosję za niemożliwą do nawrócenia, pozyskania dla Watykanu i przede wszystkim pomoc Watykanu w zwalczaniu głodu w Rosji w latach 20. XX wieku no, była skromna, minimalna, ona nie przyniosła żadnego większego efektu, więc ta wędka zarzucona w Rosji, ona nie, przynęta się na nią nie złapała. Ale wracamy do tego punktu wyjścia po II wojnie światowej. Pomimo tych fantasmagorycznych planów podbicia Rosji dla katolicyzmu, no, daleko bliżej było Watykanowi do USA, Wielkiej Brytanii, Francji, Zachodowi. No i trzeba pozyskać tych nazistów w nowej konfrontacji zimnowojennej. I co ci naziści, jak oni faktycznie przemieszczają się z Niemiec, III Rzeszy, Austrii do Włoch.
Z Bałkanów też, Ustasze, tak.
Tak. Był ten właśnie szlak szczurzy, on zaczynał się de facto na Węgrzech, potem przechodził przez Austrię, głównie alpejskimi szlakami, trasami Tyrolu, prowadził do Bolzano, Merano, czyli na drugą stronę Alp, a potem do Genui i do Rzymu, a stamtąd ewentualnie na drugą stronę oceanu do Ameryki Południowej albo tak, albo do Egiptu, Syrii, tam gdzie byli jeszcze Francuzi czy Anglicy.
Droga wodna zazwyczaj to była. Mhm. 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 Ale to wymagało zaangażowania jednak, no tak naprawdę stworzenia pewnego procederu przestępczego związanego z fałszowaniem dokumentów, albo przynajmniej zdawaniem takiego glejtu, który dawał pewien autorytet. Mam na myśli tutaj Czerwony Krzyż. I jak wiemy, no tacy ludzie jak Mengele między innymi, no dzięki Watykanowi wyjechali z Europy, czy też wypłynęli z Europy, no na fałszywych papierach, tak samo Barbie, tak, zdaje się, Rudolf Hess, Mengele, tak, rzeźnik z Auschwitz, człowiek, który po prostu przeprowadzał eksperymenty na ludziach.
No i Josef Mengele,
No,
no i chyba numer jeden Adolf Eichmann.
no tak, to jest postać.
To taka trójka, która mogłaby wstąpić na to podium największych zbrodniarzy II wojny światowej.
Eichmann, Mengele, Erich Priebke i Barth.
No i tak, i też jest ciekawa ta historia dotycząca niektórych przynajmniej z tych zbrodniarzy, którymi się zajął Mossad, siły izraelskie. Niektórzy zostali oczywiście doprowadzeni przed oblicze wymiaru sprawiedliwości i skończyło się to wyrokami śmierci. Ale powiedzmy sobie jeszcze trochę na temat naszego bohatera. No bo to powiedzenie, że zorganizował ten szlak, no to nie da się tak zorganizować. To wymaga rzeczy olbrzymiej logistyki, klasztorów, dokumentów, tworzenia nowej tożsamości, no i przede wszystkim olbrzymich środków. Piszemy o tym w książce, stawiając pytania, na ile papież Pius XII, tak, wiedział o tym samym procederze i na ile po prostu cała administracja watykańska była w to zaangażowana.
Tak. Na ile papież Pius XII był zorientowany w szczegółach, tego nie wiemy, ponieważ akta Piusa do tej pory były pod kluczem, nie zostały wyeksplorowane.
Jeszcze nie są odtajnione.
Ale podejrzewam, że w ciągu roku, dwóch będziemy znali odpowiedź na to pytanie. Natomiast ten właśnie biskup Hudal był tym, który z ramienia papieża, z ramienia Watykanu kierował, ale kierując się własną inwencją i logistycznymi i networkowymi możliwościami, kierował przerzutem tych nazistów z Austrii przez Tyrol, Italię do Ameryki Południowej lub do Egiptu, organizując im miejsca pobytu, pieniądze, zaopatrując fałszywe dokumenty, no i jakby zabezpieczając te logistyczne miejsca w klasztorach tego szczurzego szlaku, czy szlaku szczurów, od Merano, od Bolzano po Rzym. Hudal był wprawdzie małą figurą, bo zaledwie rektorem niemiecko-austriackiego seminarium w Rzymie, ale był znetworkowany, świetnie osieciowany w Watykanie. Miał w końcu też godność biskupa, no, która gdzieś tam umożliwiała wejścia na salony i zwiększała liczbę tych kontaktów. No i przede wszystkim Hudal miał oparcie w wyższym piętrze watykańskim, nie papieskim, ale tym sytuując się poniżej progu Piusa XII, czyli na przykład kardynałem, arcybiskupem Montinim, późniejszym Pawłem VI.
Papieżem szóstym, tak.
To był ten wysoki szczebel watykański, który Do którego Hudal miał wjazd jakby taki no, absolutnie bezproblemowy.
Wchodził w papciach, jak to się mówi.
Dokładnie.
To jest w ogóle ciekawe, bo jak analizujemy też na kartach tej książki takie postacie jak Sidona, jedna z tej wielkiej trójcy, Calvi i Marcinkus Watykanu, no to też jest Sycylia i to też jest uwikłanie tego establishmentu bankowego, który się rodzi, też pod okiem Pawła VI i Montiniego, bo Sidona jest poznany przez niego, kiedy on jeszcze nie jest przecież papieżem, tak? I to jest to cudowne dziecko, które potrafi po prostu jak ten Midas, no właśnie, wyprać, pomieszać z pieniędzmi mafii, bronią i w ogóle zrobić wszystko, ale też się tam pojawiają postaci, które pracowały dla Deutsche Banku chociażby, prawda, tego hitlerowskiego.
Wyprowadzić pieniądze z Watykanu.
Tam też pojawia się takie paserstwo związane z majątkami nazistowskimi, zwłaszcza na Sycylii, tak? Więc ten jak gdyby ta historia związku jak gdyby Kościoła po II wojnie światowej to jest z jednej strony szlak szczurów, a z drugiej strony upłynienie tego majątku, prawda? To jest w ogóle bardzo ciekawe w tym wszystkim.
Do dzisiaj nie wiadomo, skąd biskup Hudal pozyskiwał fundusze. No, wtedy funkcjonował już Bank Watykański i to ten Bank Watykański w tym wcieleniu, o którym ty przed chwilą mówiłeś, w tej trójcy, tej trójcy muszkieterów, Sidonia, Calvi i Marcinkus.
Tak, tak. Tylko jeden umarł śmiercią naturalną.
Marcinkus, tak.
<laughs> Tak, tak, tak. Mhm.
Hudal miał duże środki finansowe, które pochodziły najprawdopodobniej z Banku Watykańskiego. Tam już działał poprzednik Marcinkusa, świecki wprawdzie bankier Nawara, który jako pierwszy no, wprowadził Watykan na te szerokie rynki finansowe.
Mhm.
Więc Hudal, bo on jest jakby no ostoją, czy też tą główną osią naszej dzisiejszej rozmowy, Hudal dysponował dużymi środkami finansowymi, które wypłukiwał Watykan już wtedy, prowadząc no, tą podwójną, czy nawet nie potrójną <laughs> grę polegającą na praniu brudnych pieniędzy.
Mhm. Piszemy o tym w książce, że Watykan do dziś się z tym tematem nie rozliczył, tak? No to jest jedna z takich, mi się wydaje, osi pewnych napiętych i bardzo drażliwych stosunków Watykanu z Izraelem. Dziś oczywiście Izrael jest krajem, na który spoglądamy Z takim dużym zażenowaniem, to mało powiedzieć, przeciwnie się zachowuje rząd Netanyahu. Natomiast ochrona tych zbrodniarzy była rzeczywiście wielką zbrodnią. Jest pytanie, jak Hudal uzasadniał tą pomoc? Bo przecież było powszechnie wiadome, że on pomaga faszystom. Co on na ten temat mówił?
Od razu trzeba powiedzieć, że Hudal miał protofaszystowskie poglądy, protofaszystowski, tak, światopogląd.
Od samego początku. Tak.
On próbował jeszcze przed II wojną światową jakby ożenić katolicyzm z faszyzmem na poziomie nawet filozoficznym, doktryny. To mu się nie udało. Wprawdzie napisał w 1937 roku książkę, którą ofiarował Hitlerowi. Hitler ją przyjął, ale nie poświęcił jej zbytnio uwagi, bo Hitlera Kościół interesował nie jako zlepienie doktrynalne faszyzmu i religii katolickiej, tylko interesował Hitlera Kościół instrumentalnie, na ile można go wykorzystać, by zdobyć i utrzymać władzę w Niemczech, a później na obszarach opanowanych przez III Rzeszę. Więc to ożenienie doktrynalne od strony Kościoła, religii katolickiej i faszyzmu się Hudalowi nie udało. I za to otrzymał trochę bęcki w Watykanie, popadł w niełaskę papieża Piusa XII. I ta aktywność po II wojnie światowej, kiedy ratował fizycznie zbrodniarzy wojennych, którzy mieli ten know-how mogący przydać się w nowej konfrontacji zimnowojennej ze Związkiem Radzieckim, tu próbował zdyskontować Hudal swoje akcje w tych najwyższych kręgach watykańskich. To mu się częściowo udało, zwłaszcza w kontekście arcybiskupa Montiniego, czyli późniejszego Pawła VI.
Szóstego, tak.
Ale jeśli chodzi o tą taką wykładnię, no trochę eufemistyczną, trochę zaciągającą hipokryzją, no to on uzasadniał pomoc, tą rękę wyciągniętą do zbrodniarzy niemieckich i austriackich, no, miłosierdziem boskim, które obejmuje wszystkich, o ile wyznają swoje winy i przeproszą za nie. I pokrywało się ta wykładnia religijna z tym jego światopoglądem protofaszystowskim. No i ona utorowała drogę do aktywności, dzięki której jak za rączkę przeprowadzał i tych czterogwiazdkowych zbrodniarzy, i tych trzygwiazdkowych, tych dwugwiazdkowych zbrodniarzy w ciepłe pielesze.
Myślę, że warto by było powiedzieć trochę o uciekinierach, o ludziach, którzy byli beneficjentami tego miłosierdzia. Chodzi o to, żebyśmy nie myśleli, bo jest taka pokusa, że to byli ludzie, no, którzy pracowali tylko gdzieś tam przy kartkach, przy jakimś tam wywiadzie i tak dalej, i tak dalej. I chciałbym wyraźnie, żebyśmy powiedzieli, ja może powiem od kilku takich mniej znanych, ale myślę, że bardzo dobrze znanych, ale no nie każdy się interesuje aż tak historią i faszyzmem, może to i dobrze. Ante Pavelić to jest lider, jeden z pierwszych liderów faszystowskiego państwa chorwackiego, którego ambicją była eksterminacja muzułmanów oraz prawosławnych. To jest człowiek, który stał za ludobójstwem Serbów, Żydów i Romów. Na Bałkanach dochodziło do takich sytuacji, w których na przykład zbierano wszystkich prawosławnych, mówiono, że jeśli się ochrzczą, to będą mogli żyć w tym nowym państwie. Te osoby zbierały się w kościele, mówią, no ochrzcimy się, tak jak to kiedyś mówiła, jak to mówiła inkwizycja do Żydów, tak? Ochrzcicie się, będziecie mogli w Hiszpanii zostać, będziecie mogli zostać w Portugalii. To jest ten sam patent. Ci biedni ludzie z dziećmi przychodzili do tych kościołów, no i wpadali ustasze z nożami i mordowali wszystkich, dosłownie wszystkich w tym kościele, kto tylko został. Ten człowiek by nie zrobił nigdy wielkiej kariery, gdyby nie protekcja Kościoła rzymskokatolickiego. Ja przypomnę, z jakim zainteresowaniem i z jaką życzliwością Watykan spoglądał na to nowe państwo faszystowskie. Nie wysłał swojego nuncjusza, natomiast wysłał swojego przedstawiciela, który był tam obecny. To jest też dość ciekawa historia z jednego z liderów tego kościoła katolickiego w Chorwacji, no, wyniesionego niestety na ołtarze. I wracam do Ante Pavelića. Ten człowiek, który miał krew na rękach przez Austrię, tak jak mówiłeś, przedostał się do Argentyny i no, był na niego zamach w 1959 roku w Buenos Aires, natomiast udało mu się zbiec do Hiszpanii. Gustav Wanger to jest zastępca komendanta obozu Sobiborze. Uciekł przez Austrię, Włochy. Został ujawniony w 1978 roku, prawdopodobnie przez izraelski wywiad. Zginął w związku z egzekucją. Eduard Roszman, kac Rygi, to był człowiek, który odpowiadał za getto rosyjskie w tym obozie, w tym getcie rosyjskim, uczestnik masowych egzekucji. Dzięki Międzynarodowemu Czerwonemu Krzyżowi przedostał się do Argentyny. Dzięki Kościołowi zmarł w 1977 roku w Paragwaju. Erich Priebke, no to jest postać bardzo znana, emblematyczna, wiadomo, SS odpowiedzialny za Masakrę w Górach Ardeńskich, około 400 ofiar. I znowu Argentyna, natomiast ujawniony w 1994 roku został skazany we Włoszech i wydany do Włoch i tam odbywał karę dożywocia Adolf Meller, ale rzeczywiście ci najbardziej znani to Adolf Eichmann, główny organizator deportacji Żydów. On osobiście może nie odpowiadał, ale ja przypomnę, że mówimy o milionach, 6-7 milionach Żydów na całym świecie.
No, Adolf Eichmann, czyli ten główny architekt konferencji Wannsee,
Tak.
który wymyślił, wykoncypował i wprowadził w czyn Holokaust.
Mhm.
I Eichmann miał świadomość popełnienia potwornego przestępstwa, ludobójstwa wobec ludzkości. No i kiedy zakończyła się II wojna światowa, on się ukrywał w Niemczech do momentu, kiedy nie zaświeciło się dla niego to zielone światło i nie spróbował właśnie z pomocą biskupa Hudala przedostać się z
Mhm. Z, z Genui, tak, później do Argentyny.
Merano przez Genuę do Rzymu i potem z powrotem do Genui i za ocean do Argentyny.
Mhm. No i przypomnijmy, że on nie uniknął odpowiedzialności, został schwytany przez Mossad i on przynajmniej odpowiedział za te swoje czyny. To jest charakterystyczne, że Kościół potrafi się przyznawać pod wpływem presji opinii publicznej do pewnych, no, trudno nazwać to błędów, bo to trzeba <laughs> nazwać zbrodniami. Myślę tutaj chociażby o to, że papież Franciszek, no, który jechał do Kanady, tak, no, wyraził jakieś swoje stanowisko wobec właśnie tego, co się w Kanadzie działo. Mieliśmy też stanowisko wobec Irlandii, wobec szkół rezydencyjnych, tak, no, przepraszam, wokół właśnie tej całej edukacji, która była bardzo przemocowa i pedofilii, ale ja nie pamiętam, czy ty pamiętasz w ogóle jakąś taką wypowiedź Watykanu, w której oni by się jakoś wypowiedzieli na temat właśnie organizowania Józefowi Mengele, tak, no lekarzowi, no ja nie wiem, czy można tego człowieka nazwać lekarzem, który przeprowadzał jakieś eksperymenty, po prostu wszczepiał jakimś bliźniakom jakieś rzeczy.
Pseudomedyczne badania w Oświęcimiu.
Za to Kościół nie przeprosił. Ja nie przypominam sobie takiej sytuacji.
Przy chyba największej takiej dozie empatii i wyjścia Kościołowi naprzeciw można byłoby potraktować to, przepraszam, wypowiedziane przez Jana Pawła II na kanwie roku świętego w 2000 roku, no za te zbrodnie, które nie zostały zadeklinowane. Ale czy to jest satysfakcjonujące? Wydaje mi się, że nie.
Tak. Zostajemy was z tymi refleksjami. Oczywiście książka w sposób bardzo taki szczegółowy, ale też bez tych wszystkich szczegółowych didaskali, tak żeby To po prostu zgrabnie i fajnie się czytało, tak jak mówicie, że dobrze się wam czytało kryminalną historię Watykanu i jest opowiedziana. Ja powiem tylko tyle, że w żadnej hańbie bynajmniej nasz bohater, o którym tutaj rozmawiamy, nie zmarł. Wręcz przeciwnie, on był człowiekiem bardzo fetowanym, bardzo zasłużonym dla Kościoła. Do nikomu do głowy nie przyszło, ja mówię oczywiście o Hudalu, tak, żeby w czasach jego funkcjonowania, żeby go ktoś zaatakował, wręcz przeciwnie, ale tłumaczymy, że to nie był wyjątek. Sposób myślenia o komunizmie, ta obsesja związana z liberalizmem, z masonami, Żydami, no bo oczywiście przypomnę, że no, komuna to Żydokomuna, tak, i masoni. To nie jest jeden biskup Hudal. Encykliki papieskie, które powstawały na przełomie XIX i XX wieku zwłaszcza, pokazują no, obsesyjną, wręcz zoologiczną, rasową nienawiść Watykanu wobec no właśnie wszystkiego, co inne. Mówię rasową, bo mam na myśli też Żydów. W tym odcinku to wszystko, a ja was zapraszam za tydzień, porozmawiamy o świętej, chociaż czy można tak mówić, no ale jednak taka nazwa się przyjęła, inkwizycji. Do zobaczenia za tydzień.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.